Wczesnym rankiem na skraju rezerwatu przyrody, w którym życie dzikich zwierząt rozkwitało w pełnej harmonii, panowała dziwna cisza. To miejsce, pełne zapachów, dźwięków i odgłosów natury, stało się domem dla wielu zwierząt, w tym i dla samotnego lwa imieniem Szał. Rezerwat był szeroki, rozciągał się na wiele kilometrów i dawał poczucie wolności, ale także niebezpieczeństwa, bo dzika przyroda nigdy nie była w pełni przewidywalna. W jego granicach żyły nie tylko większe drapieżniki, ale i cała fauna, która była pod ochroną. Samotny lew, który spędził tu całe swoje życie, przyzwyczaił się do tego otoczenia i znał je lepiej niż wielu ludzi. Był lewem o ogromnej sile, ale także o spokojnym sercu, pełnym niezrozumiałych dla innych lęków. Wychowany w rezerwacie, po tragicznej śmierci swojej matki, nigdy nie poznał prawdziwego życia w dziczy, a mimo to rozumiał naturalny porządek. Mimo że był oazą spokoju, jego życie pozostawało pełne pytań, których nie umiał odpowiedzieć. Zanim przejdziemy dalej, przyjaciele, proszę was o subskrypcję mojego kanału. Dla was to tylko sekunda, ale dla mnie to dodatkowa motywacja do dalszego tworzenia filmów. Będę również bardzo wdzięczny za komentarz. Dziękuję za wasze wsparcie, a teraz kontynuujemy historię. Tego dnia, jak każdy inny, Szał wybudził się ze snu. Wyszedł ze swojej kryjówki, rozciągając swe potężne ciało. Był to moment, w którym rezerwat zaczynał budzić się do życia. Słońce ledwo wznosiło się nad horyzont, a w powietrzu unosił się zapach świeżości, który przenikał przez grube ściany drzewa. Jednak tej poranki coś było nie tak. Ziemia zdawała się dzwonić od niecodziennych dźwięków. Wiatr niósł ze sobą nie tylko odgłosy zwierząt, ale także coś jeszcze. Szał przestał rozglądać się wokół siebie i napiął mięśnie, wyostrzając wzrok. W odległości kilku metrów od głównej ścieżki, na drodze prowadzącej przez rezerwat, pojawiła się sylwetka, postać, którą mógł dostrzec tylko on. Zanim dostrzegł jej twarz, zauważył, jak dziecko w małym niebieskim płaszczu siedzi bez ruchu na ziemi. Jego drobna sylwetka była wyraźnie zamknięta zrozumiałym dla lwa obrazie niepokoju i strachu. Mały chłopiec płakał głośno, jego łzy spływały po twarzy, a usta wydawały cichy szloch. To było coś, czego Szał nigdy wcześniej nie spotkał w tym zapomnianym przez ludzi zakątku dzikiej przyrody. Z każdym kolejnym szlochnięciem chłopca lew zbliżał się do niego niepewnie, stąpając lekko, jakby wstrzymując swój zwyczajowy instynkt. Zatrzymał się, spoglądając na dziecko, próbując wyczuć, co z nim nie tak. Był to moment nieznany lewowi, bo choć wiele razy patrzył na inne istoty, nigdy nie spotkał żadnej z taką niepewnością. Jego instynkty walczyły ze sobą. Szał zawsze był ostrożny i samodzielny, ale teraz nie miał pewności, co zrobi z tym płaczącym dzieckiem na drodze.
Czuł, jak coś w nim, głęboko skrywane przez lata samotności, zaczyna się budzić. Przez chwilę pomyślał, że może po prostu odejść, nie angażować się. Jednak ten płacz, te niepokojące dźwięki, które odbijały się echem w jego sercu, w końcu nie pozwoliły mu zostać obojętnym. Dziecko, nie widząc lewa, podniosło wzrok w kierunku hałasu. Zatrzymało się na chwilę, patrząc w oczy dzikiego drapieżnika. Szał poczuł, jak jego serce bije szybciej. Był przyzwyczajony do dźwięków w rezerwacie, ale ten jeden niepokojący, przenikliwy płacz dziecka budził w nim coś, co nie miało nic wspólnego z jego zwykłym zachowaniem. Czy to instynkt przetrwania podpowiadał mu, że musi zareagować? Czy może coś innego, coś głębszego sprawiało, że nie mógł po prostu przejść obok? Chłopiec nadal płakał, a Szał zaczął powoli krążyć wokół niego. Na razie nie zrobił żadnych gwałtownych ruchów, tylko bacznie obserwował tego, który nie pasował do jego świata. W jego sercu narastała dziwna, niepokojąca pewność, że dziecko nie zagraża mu. Czuł, że to, co się wydarzy, może być niecodzienne i dla niego, i dla tego chłopca. Tymczasem wiatr niósł ze sobą zapachy, które były dla Szała zrozumiałe. Jednak zapach dziecka był czymś, czego nie mógł poznać w pełni. Dopiero gdy jego czujne oczy dostrzegły, że chłopiec nie ma zamiaru uciekać, zrozumiał, że sytuacja nabiera nowego kształtu. Czekając, lew stąpał cicho po ziemi, nasłuchując każdego dźwięku w okolicy. Coś w jego sercu mówiło mu, że nie może po prostu odejść. Szał poruszał się cicho, niczym cień wczesnego ranka. W powietrzu unosił się zapach wilgoci, a ziemia, miękka od nocnej rosy, lekko uginała się pod jego łapami. W tej chwili, zaledwie kilka metrów od małego chłopca, wszystko wydawało się nierealne. Był to moment pełen napięcia, jakby świat zatrzymał się na chwilę, oczekując na jakiś niespodziewany obrót wydarzeń. Lew nie wykonał żadnego gwałtownego ruchu, jego ciało było napięte, ale zrównoważone. Czuł, jak wiatr maska jego grzywę, a pod jego stopami ziemia drży od własnych kroków, ale mimo to wciąż nie wiedział, co zrobić. Chłopak przed nim nie wydawał się jak zwykła ofiara, nie uciekał, nie szukał schronienia. Jego oczy, pełne niepokoju, były wpatrzone w niego. Szał wiedział, że nie mógł go zignorować. Michał, siedząc nieruchomo na ziemi, poczuł, jak całe jego ciało drży. Wstrzymał oddech, a serce biło mu mocniej, gdy poczuł na sobie wzrok dzikiego zwierzęcia. Z trudem zacisnął palce na krawędzi swojego płaszcza, jakby próbował uchwycić coś, co mogło go ochronić. Ziemia pod nim wydawała się stać w martwej ciszy, z wyjątkiem jego własnych cichych, urywanych oddechów. Dźwięki otaczającej go przyrody, które jeszcze przed chwilą były pełne życia, teraz wydały się odległe i nieistotne. Cała uwaga chłopca była skupiona na ogromnym drapieżniku.
W jego oczach było coś nieokreślonego, obawa wymieszana z jakimś niewypowiedzianym pytaniem. Zatrzymał się na chwilę, nie wiedząc, co robić. Jego ciało było zbyt spięte, by wykonać jakikolwiek ruch. Szał, stojąc wciąż w tej samej odległości, nie mógł oderwać wzroku od chłopca. Jego serce biło szybciej, a w oczach pojawiła się zaskakująca zmiana. Zwykle podchodził do takiej sytuacji z większą pewnością, ale teraz coś w tym małym człowieku zatrzymało go w miejscu. Jego grzywa lekko zadrżała od wiatru, a ogon powoli przesunął się po ziemi, jakby w wyrazie niepewności. Nie mógł pozbyć się wrażenia, że w tym momencie między nimi rodzi się coś dziwnego, coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Zwykle w takich chwilach decydował się na jedną z dwóch opcji – atak lub wycofanie. Ale teraz coś tym małym chłopcu sprawiało, że z jego pyska nie wychodził groźny warkot, tylko cichszy, bardziej stłumiony odgłos, jakby mówił sam do siebie. Michał odwrócił wzrok na chwilę, spoglądając w stronę nieba, jakby próbował znaleźć odpowiedź na swoje pytanie. Czy to wszystko było rzeczywiste? Dlaczego ten lew nie zbliżał się do niego w typowy sposób? Zamiast tego pozostawał bez ruchu, jakby badał, co się działo w tej niecodziennej sytuacji. Michał poczuł, jak coś w jego gardle ściska się jeszcze bardziej, ale tym razem nie był to strach, który mógłby go zniszczyć. To była ciekawość, delikatna nić zrozumienia. Coś w jego wnętrzu powiedziało mu, że ten lew nie chce go skrzywdzić. Lew stąpał teraz powoli w stronę chłopca. Jego szerokie łapy dotykały ziemi tak miękko, że Michał nie słyszał nawet ich odgłosu. Tylko delikatne drżenie powietrzu, które poczuł w klatce piersiowej, świadczyło o jego bliskości. Szał stanął obok chłopca, ale nie na tyle blisko, by go dotknąć. Michał poczuł, jak powietrze wokół niego staje się gęstsze, jakby każdy dźwięk stał się bardziej wyraźny, oddech, który teraz był częstszy i bardziej wyczuwalny. Wydawało się, że wszystko zwolniło, a ich ciała wciąż były oddzielone przez cienką, ale mocną nić strachu. Jednak tej chwili coś się zmieniło. Michał, mimo że drżał, poczuł, jakby serce mu zabiło nieco szybciej. Czuł, jak jego ciało reaguje na obecność lwa, ale w dziwny sposób zamiast paniki poczuł przypływ nieznanej mu wcześniej energii. Było coś tej ciszy, coś tym, że lew nie atakował, że nie zbliżał się zamiarem zrobienia mu krzywdy. Michał zaczął powoli unosić rękę, jakby chciał dotknąć tego dziwnego stworzenia, ale zaraz ją cofnął, jakby bał się, że to może być zbyt dużo. Jego palce drżały, a serce biło szybciej, ale teraz już nie tylko z powodu strachu. Przez chwilę zauważył coś w oczach lwa, może nie litość, ale coś, co przypominało zrozumienie. Szał obserwował chłopca uważnie. Mimo swojego wielkiego ciała i potężnych mięśni, wydawał się mniej groźny niż zwykle. Jego wzrok, choć wciąż ostrożny, zmieniały się w subtelny sposób. Przez chwilę chłopak dostrzegł coś w tym spojrzeniu, jakby w oczach lwa pojawiło się coś miękkiego, co wcześniej wydawało się niemożliwe.
W jego postawie nie było już wyłącznie dominacji. Jego ogon poruszał się teraz wolniej, a uszy nie były już napięte. Zamiast tego lew stał w pewnej odległości, jakby czekał na ruch Michała, na jakieś słowo, na jakąś reakcję. Michał zaczął powoli oddychać głębiej, czując, że nie jest już tylko ofiarą, ale kimś, kto być może ma szansę zrozumieć tego wielkiego drapieżnika. W międzyczasie, jakby na znak, cała przestrzeń wokół nich nagle wypełniła się nowym zapachem. Po ryku lwa powietrze było nieco cięższe, a ziemia pod Michałem zdawała się lekko wibrować, jakby każda cząstka tego świata wstrzymała oddech na chwilę. Michał patrzył w oczy lwa, a w jego piersi pojawiło się uczucie, które nie mogło być opisane słowami. Coś, co sprawiało, że czuł się z nim zrozumiany w tej niespodziewanej chwili, kiedy dzika natura zdawała się przyjąć go, zamiast odrzucać. To było coś, czego Michał nie potrafił w pełni wyjaśnić, ale zrozumiał jedno – nie był już sam. Szał stał nieruchomo, jego ogromna sylwetka niczym cień wtopiona była w poranną mgłę. Ziemia pod jego stopami była wilgotna od porannej rosy, a powietrze wypełniało się zapachami dzikiej przyrody. Dźwięki otaczające go przestrzeni zdawały się cichnąć, jakby wszystko wokół zatrzymało oddech, czekając na coś, co miało się wydarzyć. Zatrzymał się bez ruchu, jego uszy lekko się uniosły, a łapy wbiły się głęboko w ziemię, czując każdy wstrząs, każdy oddech, jakby to było coś niezwykle istotnego. Michał wciąż siedział na drodze, jego wzrok nie spuszczał się z potężnego lwa, ale w jego ciele nie było już tej absolutnej sztywności, którą wcześniej dało się zauważyć. Choć jego serce biło głośno, a ciało drżało, powoli zaczynał odczuwać coś, czego nie potrafił określić. To, co poczuł, było czymś nowym i nieznanym nie tylko w odniesieniu do siebie, ale i do lwa. Powoli, jakby w odpowiedzi na wewnętrzną nić łączącą go z tym drapieżnikiem, Michał napiął palce, wciąż trzymając materiał swojego płaszcza. Nie wiedział, co powinien zrobić. Uciekać, zostać. Czuł się jak w pułapce, a jednocześnie jakby w tej chwili wszystko zbliżało się do jakiejś naturalnej, niemalże boskiej harmonii. Powietrze, które jeszcze przed chwilą było chłodne i rześkie, teraz zdawało się unosić w inny sposób, ciężej, pełniej. Każdy dźwięk, nawet najmniejszy szelest liścia na wietrze, wydawał się bardziej wyraźny, jakby natura była świadkiem tego niezwykłego momentu. Lew, z niewzruszoną pewnością siebie, nie ruszał się. Jego postawa była spokojna, ale z każdą chwilą wydawała się bardziej wyważona, jakby oczekiwał czegoś, czego Michał nie potrafił jeszcze zrozumieć. Szał nie wyglądał na agresywnego, ale w jego oczach czaiło się coś, co przypominało ocenę, ocenę sytuacji, ocenę tego, kim jest ten mały człowiek, który w żaden sposób nie uciekł. Michał dostrzegł, jak w jego grzywie pojawił się delikatny ruch, jakby lew sam starał się znaleźć równowagę, wciąż pozostając w pełni czujnym.
Michał wstrzymał oddech, spoglądając na Szała, a po chwili zauważył, że wzrok lwa stał się łagodniejszy, mniej twardy, mniej dominujący. Choć jego cielsko nadal było pełne siły, Michał poczuł, że pomimo tej potężnej mocy, lew nie zamierzał go skrzywdzić. Chłopak, przez chwilę wstrzymując oddech, powoli wyciągnął rękę. Dłoń drżała, ale nie cofnęła się. Michał nie wiedział, co czuje, to uczucie było tak niecodzienne, że nie potrafił zrozumieć, co się dzieje. Gdy wyciągnął rękę nieco bardziej, zauważył coś w oczach Szała, co zmieniło jego podejście do tej całej sytuacji. Ciemne, prawie hipnotyzujące spojrzenie lwa nie było już pełne nieufności, teraz było czymś bardziej, czymś, co nie miało w sobie agresji, ale jednocześnie pozostawało pełne tajemnicy. Michał zaczął dostrzegać w tej obecności nie tylko zagrożenie, ale i dziwną opiekę, której wcześniej nie rozumiał. Dłoń chłopca unosiła się powoli, ale nie ruszała się gwałtownie. Michał pozwolił jej opaść, czując, jak w jego piersi robi się lżej. Jakby coś w nim samego, coś tej chwili, pozwalało mu wierzyć, że lew nie jest niebezpieczny. Niezwykła cisza otaczała ich, tylko lekki szum wiatru przeszywał przestrzeń. Wtedy Michał poczuł, jakby cała natura zatrzymała się, czekając na decyzję, ich decyzję. A ta decyzja była w rękach lwa. Michał poczuł, jak jego strach zaczyna ulatniać się z każdą chwilą, jakby powoli przepuszczany przez jego ciało, ale nie w sposób gwałtowny. Zamiast uciekać, on po prostu siedział, wpatrując się w ogromne, złote oczy lwa, które tej chwili nie były już tylko źródłem strachu, ale też czymś, co dało mu poczucie nieoczekiwanego bezpieczeństwa. Szał nie zbliżał się ani nie oddalał. Jego postura pozostawała niezmienna, ale Michał zauważył, że lew poruszał ogonem, jakby próbował nadać sytuacji inną dynamikę. Zamiast dzikiego, pełnego gniewu warkotu, jego oddech stał się bardziej rytmiczny, spokojniejszy, a jego ciało zaczęło wydzielać ciepło, które Michał mógł niemalże poczuć na skórze. To ciepło zdawało się wypełniać przestrzeń wokół nich, niosąc ze sobą poczucie ochrony. Michał wciągnął głęboko powietrze, czując, jak jego umysł powoli się uspokaja, jak zmienia się cała jego percepcja tej sytuacji. Po chwili lew zmienił pozycję, zbliżając się o krok. Jego ogromne łapy dotknęły ziemi z taką precyzją, jakby wcale nie chciał wzbudzić hałasu. Michał poczuł lekkie wibracje pod stopami, ale zamiast lęku odczuł dziwną ulgę. Zrozumiał, że ten moment nie był zagrożeniem. To było coś innego, coś, co nie miało w sobie przemocy, ale raczej jakąś dziwną formę porozumienia. Michał, choć wciąż pełen niepokoju, czuł, jak jego strach staje się coraz mniej wyraźny, jakby w tym spotkaniu z dziką naturą pojawiła się jakaś harmonia.
Michał, czując, jak powietrze wokół niego staje się bardziej gęste, poczuł, że to spotkanie jest czymś więcej niż tylko przypadkowym zbiegiem okoliczności. Czuł, że pomimo całej siły i mocy lwa, on sam był częścią tej chwili. Zanim zdążył zareagować, Szał zrobił krok w stronę chłopca, ale nie w sposób, który wywołałby strach. Michał spojrzał na niego, a lew, zatrzymując się tuż przed nim, rozluźnił postawę. Zrozumiał, że nie był już sam w tej dzikiej przestrzeni. Choć nie rozumiał do końca, co działo się wokół niego, w tym momencie poczuł, że zyskał coś, czego nie spodziewał się otrzymać – zrozumienie. Szał stał nieruchomo, jakby wszystko wokół zamarło na chwilę. Jego ogromna sylwetka, wtopiona w poranną mgłę, była jedynym widocznym elementem tej cichej, dzikiej przestrzeni. Ziemia pod jego stopami była wilgotna i miękka, a powietrze pełne zapachów dzikiej przyrody, ziemi, roślin, wilgoci. Cisza zdawała się przytłaczać, jakby czas się zatrzymał. Michał siedział nieruchomo, wpatrując się w lwa, którego obecność była ogromna, niemal fizyczna. Jego ciało nadal drżało, a serce biło w szalonym tempie, jakby próbowało znaleźć rytm w tym dziwnym, pełnym napięcia spotkaniu. Jednocześnie czuł się jak w pułapce, nie mógł ani uciekać, ani pozostać bez ruchu, nie wiedząc, co będzie dalej. Lew nie poruszył się. Jego spojrzenie, wciąż pełne czujności, nie odrywało się od chłopca, ale w oczach nie było już tylko dominacji, jak Michał się spodziewał. Szał stał w milczeniu, jakby rozważał coś, czego Michał nie mógł pojąć. Zamiast groźnej agresji, która mogła się zdarzyć w każdej chwili, poczuł się dziwnie obserwowany, ale w tym spojrzeniu było coś, co sprawiło, że chłopak zaczął wątpić w swoje wcześniejsze obawy. Choć wciąż jego serce waliło głośno, Michał zaczął dostrzegać w tym wielkim zwierzęciu coś, czego wcześniej nie zauważał, zrozumienie, może nawet jakąś formę spokoju. Powoli, niepewnie, Michał wyciągnął dłoń w stronę lwa. Jego palce drżały, ale nie cofnął jej. Zamiast strachu poczuł, jakby tej chwili nastała jakaś niewypowiedziana więź między nimi, coś, co nie miało nic wspólnego z walką o dominację, a raczej z cichym porozumieniem. Zatrzymał się na moment, zastanawiając się, czy to wszystko jest prawdziwe. Lwia grzywa, którą dostrzegał zaledwie kilka kroków od siebie, zdawała się pulsować, jakby lew był w stanie wyczuć każdy jego ruch. Michał poczuł, jak powietrze wokół nich zmienia się, oddech lwa stał się bardziej spokojny, a napięcie, które wypełniało tę przestrzeń, zniknęło, zastąpione dziwną akceptacją. Z każdym oddechem chłopak czuł, jak jego ciało zaczyna się rozluźniać. To, co wydawało się niemożliwe w pierwszych chwilach tego spotkania, teraz stawało się jasne. Lew nie zamierza mu zrobić krzywdy.
Michał zauważył, że jego lęk powoli zanikał, a w jego miejscu pojawiła się niepewna, ale coraz bardziej obecna pewność. Zamiast strachu czuł coś, czego wcześniej nie rozumiał, jakieś dziwne poczucie, że lew jest tu, by go ochronić, a nie zniszczyć. Lew powoli przesunął się o krok do przodu, nie robiąc gwałtownych ruchów, ale cały czas pozostając pełnej czujności. Michał, czując to, zauważył, że Szał nie zbliżał się w sposób agresywny, jego ruchy były bardziej wyważone, jakby zastanawiał się nad każdym krokiem. Zamiast paniki, Michał poczuł narastającą w sobie odwagę. To uczucie, które wcześniej było tylko migotaniem, teraz zaczęło wypełniać całą przestrzeń wokół niego. Jego dłoń, teraz uniesiona nieśmiało w kierunku lwa, nie cofnęła się już. Michał wyciągnął ją dalej, czując, jakby lew sam zachęcał go do zbliżenia. To była dziwna forma porozumienia, niewypowiedzianego, ale bardzo realnego. Wzrok lwa, który wciąż nie opuszczał chłopca, wydawał się bardziej łagodny. Michał nie mógł pozbyć się wrażenia, że w oczach Szała, ogromnego dzikiego zwierzęcia, było coś więcej niż tylko zwykła ocena ofiary. Lew, choć potężny i pełen siły, teraz stał przed Michałem z jakąś dziwną formą akceptacji, może nawet zrozumienia. Michał, widząc to, poczuł, że w tej chwili nie tylko on dostrzega zmiany, które zachodzą w tej przestrzeni, także lew zdawał się dostrzegać to, co do tej pory wydawało się niemożliwe. Chłopak zaczął powoli oddychać głębiej, czując, jak jego strach ustępuje miejsca nieznanemu, ale coraz bardziej wyraźnemu poczuciu bezpieczeństwa. Zamiast lęku poczuł dziwną pewność, jakby wiedział, że ten moment nie jest przypadkowy. To spotkanie miało sobie coś niezwykłego, coś, co łączyło go z naturą, z tym dzikim światem, który wcześniej wydawał się tak odległy. Michał nie rozumiał tego uczucia w pełni, ale wiedział, że ta chwila zmieniła coś w jego życiu. Zbliżenie do lwa, które jeszcze przed chwilą było niemożliwe, teraz wydawało się najnaturalniejszym krokiem. Gdy dłoń Michała niemal dotknęła grzywy lwa, poczuł gorąco, które promieniowało z tego ogromnego zwierzęcia. To ciepło nie było tylko fizyczne, wydawało się, że cała jego istota zaczyna rozumieć to, co jeszcze przed chwilą było niepojęte. Michał poczuł, że w tej chwili nie tylko lew nie jest dla niego zagrożeniem, ale także on sam nie musi już bać się tej dzikiej przestrzeni. Czuł się częścią tej przyrody, jakby przez moment natura przyjęła go do siebie, oferując mu ochronę, której nie spodziewał się otrzymać. Wszystko wokół nich zdawało się uspokajać. Wiatr, który przed chwilą był ostry i pełen niepokoju, teraz zdawał się kołysać delikatnie, niosąc ze sobą zapachy lasu i dzikich roślin. Michał poczuł, jak jego serce biło spokojniej, jak z każdą chwilą zbliżał się do lepszego zrozumienia tego, co dzieje się wokół niego. Lew, mimo że stał tuż przed nim, nie wywoływał już w nim strachu, a raczej poczucie, jakby cała przyroda wokół nich, w tym dzikim zakątku świata, nie była wroga, ona była tu, by go chronić. Michał nie rozumiał tego do końca, ale poczuł, że teraz miał coś, czego wcześniej brakowało, spokój w miejscu, które wcześniej było pełne lęku. Szał patrzył na chłopca, który wciąż siedział nieruchomo na drodze. Jego ogromne ciało, zwykle pełne siły i pewności, teraz wydawało się pełne delikatności, jakby rozważał coś, czego nie mógł pojąć. Zamiast wykonać krok w stronę Michała, lew pozostał w milczeniu, obserwując go. Michał czuł, jak powietrze wokół niego staje się gęste, pełne napięcia. Jego oddech był cichy, a serce biło mocno, jakby próbując wyjść z piersi. Dłoń, którą nieśmiało wyciągnął w stronę lwa, powoli opadła, kiedy zauważył, że ten ogromny drapieżnik nie ruszał się, jakby oczekiwał czegoś, czego chłopak nie potrafił zrozumieć. Michał usiłował zebrać myśli. Czy miał uciekać? A może zostać i stawić czoła temu, czego jeszcze nie rozumiał? Niezwykłe połączenie strachu i niepewności zaczynało powoli ustępować miejsca zrozumieniu, które nie było od razu łatwe do zaakceptowania. Szał, chociaż cały czas obserwował chłopca, nie wykazywał żadnej oznaki agresji. W jego oczach, zamiast gniewu, zaczęła pojawiać się pewność, jakby lew zrozumiał, że Michał nie jest zagrożeniem. Z każdym chwilowym wstrzymaniem oddechu Michał czuł, jak świat wokół niego staje się mniej groźny, jakby cała przyroda czekała na to spotkanie. Z każdym oddechem Michał zaczynał dostrzegać więcej w tym dziwnym, ale spokojnym zachowaniu lwa. To nie był zwykły dziki drapieżnik, który mógłby go pożreć w jednej chwili. To był lew, który wyczuwał coś więcej, coś, czego Michał jeszcze nie rozumiał. Michał spojrzał na ogromne ciało lwa, jego grzywę poruszaną lekkim wiatrem, i poczuł, jak w tej ciszy narasta nie tylko napięcie, ale i pewna forma spokoju. Lew nie zbliżał się, ale jego postawa była bardziej wyważona, jakby nie chciał zdominować tego momentu, ale raczej pozwolić Michałowi na podjęcie decyzji. W tej niezwykłej ciszy, kiedy Michał wyciągnął dłoń, czuł, jak jego serce bije szybciej. Ten mały gest był dla niego aktem odwagi, ale też niesamowitego zaufania do tego ogromnego zwierzęcia. Czuł w powietrzu, jak coś się zmienia, jakby natura wokół nich odczuwała ten moment równie intensywnie, co oni sami. Michał czuł, jak jego ciało powoli rozluźnia się, jakby wszystko wokół niego przestało być zagrożeniem. W tej chwili zrozumiał coś, czego nie potrafił wyjaśnić. On i Szał byli częścią tego samego świata, tego samego, dziwnego porozumienia. Michał zaczął oddychać głębiej, nie czując już tej paniki, która jeszcze przed chwilą nim targała.
Lew, choć nie poruszał się zbytnio, zaczął wykazywać subtelną zmianę w swojej postawie. Michał zauważył, jak jego ogon powoli przesuwał się, a łapy delikatnie zmieniały pozycję, jakby lew zastanawiał się, co zrobić dalej. Michał nie był już pewny, co czuł. Wiedział tylko jedno, to spotkanie nie miało nic wspólnego z agresją. Było pełne zrozumienia, które nie wymagało słów. Michał wyciągnął dłoń ponownie, tym razem bardziej pewnie. Zbliżył się do lwa na tyle, by poczuć ciepło, które emanowało z jego ciała. Ciepło, które wydawało się przyciągać go do siebie. Z każdym krokiem Michała lew pozostał spokojny. Michał powoli poczuł, jak ogarniają go uczucia, które były mieszanką podziwu i ulgi. Czuł się bezpieczniej w tej chwili niż kiedykolwiek przedtem. Jego strach, który jeszcze przed chwilą trzymał go w żelaznym uchwycie, teraz wycofywał się, zostawiając miejsce na coś, czego nie rozumiał, ale co było bardziej rzeczywiste niż jakikolwiek strach. Michał zauważył, że choć lew stał wciąż tuż obok niego, nie było już w nim żadnej agresji. Zamiast tego czuł, jakby ten olbrzymi drapieżnik stał tam, nie jako zagrożenie, ale jako cień ochrony. W tym jednym, cichym momencie Michał poczuł, jak z każdym oddechem łączy się z tym światem wokół. Z ziemią, z niebem, z drzewami, z lewem, który teraz, w tej chwili, stał się częścią jego życia. Michał spoglądał w oczy Szała, zauważając, jak zmieniają się one w tej niesamowitej ciszy. Zamiast obojętności czy agresji, pojawiła się w nich łagodność, jakby lew zrozumiał, że chłopak nie jest już tym zagubionym, przerażonym dzieckiem, które przybyło na jego terytorium. Michał poczuł, jak cała jego istota zaczyna się uspokajać. W tej chwili, bez słów, lew i chłopak stali się czymś więcej, nie tylko częścią przyrody, ale również częścią siebie nawzajem. Cisza, która ich otaczała, była pełna. Michał poczuł, że teraz jest jednym z tych, którzy mogą naprawdę rozumieć ten dziki świat. I to uczucie nie było strachem, ale poczuciem przynależności do czegoś większego. Z każdym krokiem, który stawiał, zaczynał rozumieć, że jego życie, tak jak życie Szała, jest częścią tej nieokiełznanej przyrody, która była ich domem. Michał nie rozumiał tego w pełni, ale w tej chwili wiedział jedno. Nie był już tylko obserwatorem tego świata. Był częścią niego. Wszystko wokół nich, ziemia, rośliny, powietrze, zaczęło nabierać nowego znaczenia. Michał był teraz częścią tej dzikiej, nieprzewidywalnej przyrody. I choć jego przeszłość była pełna niepokoju i niepewności, teraz miał poczucie, że wszystko to prowadziło go do tego momentu. Z momentu lęku, w tej ciszy, Michał znalazł coś, czego nie potrafił wyrazić słowami. Znalazł spokój.